Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali o tym, gdzie my, Polacy i nie tylko, zaopatrujemy się w zdrowe, smaczne jajka, gdzie kupujemy jajka, czy w ogóle zwracamy na to uwagę i tak dalej. Także dzisiaj porozmawiamy o miejscach sprzedaży, więc zapraszam do oglądania. Oczywiście prośba o łapeczkę w górę i subskrypcję, żeby jak najwięcej ludzi widziało i jak najwięcej ludzi było świadomych tego, co się dzieje na rynku drobiu. I nie tylko, no bo może z kurami nie każdy ma do czynienia, ale jajka, no to większość Polaków raczej je. Moi drodzy, jeżeli chodzi o to, gdzie kupujemy jajka, to najpierw wymienię te miejsca. Oczywiście każdy raczej zdaje sobie sprawę, że jeździmy bardzo często na wieś, często do rodziny, do babci, cioci, wujka. Czasami kupujemy, czasami dostajemy za darmo, albo kiedy im wyświadczymy jakąś przysługę. Później mamy jakieś tam sklepy, czasami mamy sami jakieś gospodarstwo, jeżeli mieszkamy na wsi, czasami kupujemy właśnie od rolnika, czy na targu od jakiejś pani, czy od jakiegoś pana, czasami na jakiejś giełdzie, czasami w ogóle przez internet, z jakichś sklepów bio, czasami w ogóle chodzimy do jakichś sklepów niby bioekologicznych i tak dalej, gdzie kupujemy takie jajka, a czasami są to duże dyskonty typu, nie wiem, Biedronki, Lidle, Carrefoury, Netto, no w Żabce chyba nie ma, nie, w Żabce chyba też już są, ale wiem, że są przeróżne sklepy, w których kupujemy też, więc też może się tak okazać, że w tamtych miejscach będziemy takie jajeczka kupować. I teraz tak, co ja polecam? Oczywiście każdemu polecam albo kupować ze znanego w jakiś sposób źródła, albo ewentualnie albo mieć swoje oczywiście, no i wtedy jesteśmy niezależni, wiemy co jemy, jeszcze jest dodatkowo satysfakcja z tego, nie wymaga to jakiegoś dużego wkładu finansowego, nie wymaga to jakoś bardzo dużo pracy, nie jest to jakoś bardzo czasochłonne. Nawet jeżeli ktoś bardzo się nie zna, jest w stanie przez podstawy, nawet oglądając, podam na swoim przykładzie dwa moje filmy o tym, jak zacząć taką hodowlę, co nieco już będzie wiedział na ten temat i to mu powinno na sam początek wystarczyć. Ok, więc to jeżeli, słuchajcie, chodzi o to, gdzie my te jajeczka możemy kupić, gdzie najlepiej kupić, też już Wam powiedziałem. I teraz jak to wygląda, jak się zmienia, słuchajcie, ten rynek. Ludzie się stają bardziej świadomi, co mnie cieszy. Nie cieszy oczywiście to dużych firm, dużych korporacji. Zaczynamy coraz więcej jajek jeść, które mamy z własnej hodowli. Czasami otwieramy hodowlę właśnie gdzieś tam na przedmieściach, jak mamy kawałek działki, wydzielamy kawałeczek działki, wiedząc już o tym, że kurki no niestety nie szczędzą nam zielonki i po jakimś czasie nasze podwórko nie będzie za ładnie wyglądało, więc musimy im trochę ten wybieg jakoś oddzielić. No i wtedy mamy tą możliwość, że jeżeli już oddzielimy kurkom ten wybieg, no to wtedy jemy dobre i smaczne jajka, nie musimy nigdzie nawet jeździć dalej na wieś do rodziny, czy do znajomych, czy posiłkować się jakimiś tam rolnikami, czy innymi sklepami bio, tylko możemy takie jajeczka zakupić. Co jest bardzo ważne, też część ludzi już zdaje sobie z tego sprawę, co nie jest chyba żadną tajemnicą, że bardzo często te towary niby eko-bio, które są w sklepach, to do końca eko-bio nie są. No dzisiaj nie o tym odcinek, więc też nie będę przedłużał, ale możecie sobie poczytać, pooglądać, że kupuje się jakieś tam certyfikaty, inne bajery tylko po to właśnie, żeby sprzedać produkt za więcej pieniędzy.
Możecie sobie popatrzeć, jak wyglądają, albo poszukać nawet, jak chcecie, chowy wolnowybiegowe czy ekologiczne w Polsce, jak naprawdę wyglądają i ile faktycznie te kury mają tej zielonki, ile faktycznie te kury mają tego wybiegu. Ja nie wymagam, słuchajcie, tego, żeby 15 tysięcy kur puszczać na wybieg, bo jaki to wielkohektarowy musiałby być ten wybieg. Natomiast jeżeli ktoś się zarzeka, że te jajeczka są naprawdę eko, no to niech powie i jakie te kurki mają wtedy do tego warunki. Tak to widzę, każdy to może widzieć inaczej, to jest moje zdanie, jeżeli właśnie chodzi o to, gdzie my możemy jajka kupować, co ja polecam. Nie jestem, tak jak Wam już mówiłem nieraz, ten film nie jest promowany, nikt mi nie płaci za to, o czym Wam mówię, mówię to z dobrego serca tak naprawdę, żeby Wam pomóc, żebyście wiedzieli, co jecie, w jakiś sposób, żebyście byli bardzo świadomi, no bo prawda jest taka, że to, co wpuszczamy do naszego organizmu, potem wyda jakieś tam owoce, więc warto by było o tym pamiętać i warto by było, słuchajcie, skupić się też w jakiś sposób na tym, co jemy, żeby potem nie mieć jakichś tam większych problemów, chociaż wiadomo, że już w dzisiejszych czasach to w większości rzeczach jest chemia, co by nie mówić, no ale w jakiś sposób możemy się starać chociaż trochę ją ograniczyć. A tak jak mówię, jeżeli ktoś ma trochę swoich warzyw, czy trochę swoich jakieś tam kurki, nie wiem, kuski, czy krówkę, czy cokolwiek, to wierzcie mi, że to nie jest jakoś, nie wymaga to bardzo dużo pracy, chociaż no wiadomo, że są to żywe zwierzęta, czy też nawet jeżeli mamy na polu jakieś warzywa, trzeba to, nie wiem, opielić, trzeba się trochę tym zająć, natomiast generalnie wierzcie mi, że satysfakcja jest ogromna, a czasu też to nie wymaga stosunkowo jakoś bardzo dużo. Także tak to widzę. Wracając, słuchajcie, do tych miejsc, gdzie możemy kupić ten towar, gdzie ja polecam, no nie polecam raczej kupować, tutaj nie chcę, jakby żebyście mnie źle zrozumieli, nie chcę negować tych dużych sklepów, bo wiem, że niektórzy patrzą na ilość, niektórzy patrzą na cenę, niektórzy na jakość i ja to całkowicie rozumiem, czasami ktoś zapłaci więcej, żeby mieć dobry towar, a czasami ktoś i tak nie wierzy w to, co ja tutaj mówię i pójdzie gdzieś tam do sklepu dużego i kupi sobie jajka po 8 zł czy po 7, bo on nie będzie przepłacał i dla niego to jest ok i spoko, niech każdy robi to, co uważa, każdy jest kowalem własnego losu, uważam, i no po prostu każdy później będzie odpowiadał sam za siebie. Moje zdanie jest takie, że jeżeli ktoś ma taką możliwość, to jak najbardziej polecam kupować na tym zdrowiu, nie oszczędzać, jeść produkty dobre, sprawdzone w jakiś sposób, no starać się to robić, żeby po prostu później nie było jakichś powikłań zdrowotnych i tak dalej. Co jeszcze warto wiedzieć? Warto, moi drodzy, pamiętać o tym, że my jako hodowcy też czasami sobie nie zdajemy sprawy, słuchajcie, z tego, ile to jest pracy, to znaczy nawet nie my hodowcy, bo my hodowcy to wiemy, ale ludzie, którzy kupują te jajka, ile to jest pracy, zanim ten towar faktycznie trafi do sklepu, że on musi przejść przez hurtownię, on musi przejść tam przez jakieś inne magazyny i tak dalej, zanim trafi właśnie bezpośrednio do sklepu i te jajeczka będą sobie tam w tym sklepie leżały. Także no ja do końca nie polecam z takich miejsc kupować, ale mówię, to jest tylko i wyłącznie wasza sprawa, gdzie wy kupujecie. Też nie jest tak, że ja to neguję, bo każdy kupuje tam, gdzie chce.
Co jeszcze warto, moi drodzy, wiedzieć, jeżeli chodzi o lokalizację i o sprzedaż? To też z drugiej strony trzeba powiedzieć. To nie jest tak, że te produkty, które wy sobie kupicie u pani Halinki gdzieś na targu, czy na bazarze, czy na giełdzie, czy nawet pojedziecie do niej, to ona sprzedaje swój towar, bo może faktycznie nawet nie sprzedawać swojego towaru, więc wtedy w jakiś sposób musimy tej pani, czy panu, czy komukolwiek wierzyć na słowo, żeby potem nie okazało się, że ta pani na przykład jest jakimś oszustem, bo też tak może być, czy oszustką. No i problem może być taki, że raczej ona nie będzie ryzykowała. Ci ludzie, którzy nawet sprzedają na targach czy bazarach, czasami zarzekając się, że mają swój towar, a w 80% to nie jest ich towar, oni nie będą, słuchajcie, ryzykowali, nie będą sprowadzali złego towaru, po prostu ten towar nie będzie ich. Oni się nie chcą bawić w produkcji, oni chcą tylko sprzedawać. Ja to też rozumiem, po to są hurtownie, po to są miejsca, w których my takie sprawy możemy załatwiać i taki towar możemy kupować. Natomiast jeżeli ktoś się zarzeka, że to jest jego, a to nie jest jego, no to trochę ściemnia i warto by było wtedy to zweryfikować. Tak uważam, moi drodzy, podzielcie się w komentarzu, jakie wy macie zdanie, co wy na ten temat myślicie, czy się w ogóle zgadzacie ze mną, czy się nie zgadzacie, czy uważacie, że te małe hodowle dalej będą funkcjonowały, będą się rozwijały, czy nie. Jeszcze tylko tak na marginesie powiem, że jak najbardziej, słuchajcie, małe hodowle się zaczynają rozwijać, ludzie są coraz bardziej świadomi, duże hodowle, nie licząc tych zagranicznych, jakoś się za bardzo nie rozwijają, jest taka konkurencja, jak była 15 lat temu, taka została. Jest trudny próg wejścia, to też jest problemem, są to żywe zwierzęta, które codziennie padają. Tak jak sami dobrze wiecie, wystarczy jedna ptasia grypa, żeby cały kurnik i biznes zamknąć, a ktoś włożył grube miliony, a tu się okazuje, że ma problem. Więc ludzie aż tak, przedsiębiorcy, którzy mają problemy, w to nie inwestują, inwestują w inne gałęzie. Też nie chodzi o to, że nie ma popytu na jajka, po prostu problem polega, mówię, na tym ryzyku, które się wiąże z tą strukturą biznesu. Także dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!